Witam wszystkich serdecznie. Chciałbym się z Wami podzielić moimi doświadczeniami z firmą, to znaczy z, w sumie sklepem internetowym, ale i ogólnie też miewają sklepy stacjonarne, więc całą siecią militaria kropka p l. Eee, moje doświadczenia jak na razie nie są długie, bo trwają już ze trzy miesiące, ale dość owocne w przeróżne produkty i świetnie mi się współpracuje, szczególnie przez sklep internetowy, gdzie i wybór jest bardzo fajny i, i, i szeroki, szczególnie w czasach koronawirusa, co nie jest takie łatwe. E, więc mają wszyscy, bardzo dużo produktów i na czas. E, świetnie współpracują też z D H L-em, więc wszelakie dostawy, to bodajże powyżej pięćdziesięciu złotych są e, bezpłatne. No i naprawdę realizacja jest błyskawiczna, więc <clears throat> dostajecie maila najpierw, że, że, że jest zamówienie kompletowane. Ogólnie cały czas jest klient informowany, co się dzieje, na jakim etapie jest zamówienie. Później przejmuje to D H L i tak samo informuje, co i jak i gdzie. Więc działa to naprawdę bardzo sprawnie i, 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 no i nie mam żadnych zarzutów. Jak do tej pory nakupiłem już trochę tych akcesoriów i, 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 i replik, i akcesoriów, i nasza zabawa moja z synem. No i w sumie już powiększa się grono osób, które, które łapią bakcyla. Naprawdę się rozkręca. Więc y, postanowiłem, że nagram y, unboxing. Zresztą tak mi zasugerowała strona, że jest taka możliwość. Bardzo fajna sprawa. I tak, otrzymałem dzisiaj paczuszkę. W paczuszce y, powinno być tłumik, y, tłumik tracer z naświetlaczem. E, taka fajna zabawka, e, którą się dokręca do replik, jeżeli mają taką opcję. I, i, i można uzyskiwać, strzelać w nocy i uzyskiwać efekt naboi, znaczy pocisków smugowych. Powiem szczerze, że no C Q B, czyli zabawa już w lokalizacjach zamkniętych na strzelance, no to jest bajer, super. No do tego jeszcze do, wręcz można powiedzieć, że, że są to takie wojny, yy, pistolety laserowe, coś a la wojny gwiezdne. Dobrze, przetnijmy to jak, jak należy.
Paczuszka przyjechała po dwóch dniach. Jak zwykle zapakowane bardzo solidnie. Naprawdę nie, nie żałują chłopaki tam yy, folii bąbelkowej. No i szacun dla nich. Zawsze towar, przynajmniej jak do tej pory, który dostawałem, to był naprawdę w dobrej formie. A właśnie, jak był jakikolwiek problem, że, że na przykład czegoś zabrakło akurat na jednym magazynie, że musieli załatwiać z innego magazynu, to informacja telefoniczna, mailowa, cały czas. Nawet tam jak dacie sobie opcję S M S-em, cały czas wszystko, wszystko na bieżąco wiecie, co się dzieje z waszym towarem. Więc no szacun, jak naj... świetną robotę chłopaki robią. Zobaczymy po kolei. <clears throat> A, nie dokończyłem. Zacząłem o tłumiku. No tak. No, zacznijmy od tłumiku. To znaczy sprawdźmy, czy on jest i w jakim stanie. No, tej folii to tu mamy, oj, mamy. Dobra. Po kolei. Miał być tłumik. Jest i tłumik. Jest tłumik firmy A G A S G. Aluminiowy. No, wygląda fachowo. Zapakowany, zero uszczerbków. Do tłumika, żeby uzyskać naprawdę fajny efekt, ponieważ on naświetla te kulki, ale jak są kulki odpowiednie, czyli takie fluorescencyjne, no najlepsze ponoć na, są koloru zielonego, specjalistyczne kulki, to uzyskujemy efekt no, podobno piorunujący, więc będę to sprawdzał. Kupiłem Madbule, no bo cenowo dość atrakcyjnie, a jakościowo, to znaczy coś tańszego by się znalazło, ale czy to ma sens? Myślę, że jak jest różnica cenowa rzędu pięciu do ośmiu złotych, góra dziesięciu, no to jednak jak mamy się zrazić, to, to lepiej coś porządniejszego po prostu sobie kupić. Dobrze, do tego Energizer razy cztery, ten pan cztery, cztery wchłania, pobór energii jest, ale i efekt musi być, więc bardzo dobrze. Więc jak widzicie, tak już nawet w tym sklepie można od razu bateryjki sobie dokupić. Otwieram, mam, mogę to złożyć. I w sumie jest trochę jasno, ale pójdę do łazienki i sobie postrzelam do lustra. Eee, oczywiście w tych, w okularach ochronnych.
Suchy żart. E, dobrze, co następne? Do kałacha kupiłem cymy ten e, magazynek, bo metalowy. Tamten plastik będzie na kulki T, e, a metal będzie na, na standardowy high cap, podpinacz, żeby nawet w, w nocy już się nie bawić, dosypywanie, kombinowanie, przepinanie. Po prostu magazynek, pach, pach, jazda, żeby później każdy był na swoją amunicję. Więc tak, otwórzmy. No, kawał blachy. Klasa. Klasa, naprawdę klasa. Pokrędło. Pokrędła nie mamy. To jak my go tutaj pakujemy? No, to sobie zobaczę później. Będę się tym bawił. Ale magazynek jest naprawdę super. Dobra. Magazynek jest. Drugi magazynek pod G trzydzieści sześć. No to w sumie takie repliki chyba najbardziej znane. Tym razem Specna Arms. No i chciałem kupić Specna Arms, bo, bo również G G C kupiłem Specny Arms. Czarny plastik, ładny, pokrętełko jest, pyk. Otwieranie jest. Wszystko jest poza kulkami, ale tam kulki leżą, czekają. Dobrze, więc to też się zgadza. I na koniec coś w fajnej promocji było, no to dołożyłem nóż Tac Force. Otwierany, niedługie ostrze, łącznie chyba dwadzieścia dwa centymetry w całości. Tak to wygląda. Z klipsem do paska, z takim, e, z taką, taką piłką. No może w lesie się przydać. No, dość fachowo to wygląda. Pyk. Więc wszystko, co zamówiłem, otrzymałem. I teraz yy, po prostu przyjdzie to przetestować. I ogólnie bardzo, bardzo polecam sklep militaria kropka p l i yy, zarówno internetowy, gdzie w ogóle genialnie się to wszystko przeprowadza, jest to bardzo łatwe zakupy. I, i, i nawet stacjonarnie też, jak idziecie po ciuchy, to fajnie sobie najpierw podejść, przymierzyć, zobaczyć, czym się to je, jak to wygląda. I później uderzać przez, przez neta. Naprawdę szacunek dla chłopaków ze sklepu i, no i działajcie tak dalej. We mnie macie klienta na pewno. Cześć.